Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej po meczu Polska-Brazylia, siedemnasty memoriał Huberta Jerzego Wagnera. Drużyna brazylijska przyjdzie za moment, są jeszcze w tej chwili w szatni, dlatego zaczynamy z drużyną polską. Damian, proszę Cię o parę słów podsumowania po meczu z Brazylią.
Dzień dobry wszystkim. Ja przede wszystkim chciałem podziękować organizatorom, że naprawdę przygotowali turniej na najwyższym poziomie i pokazała dzisiaj. Wszystko okej? Pokazała dzisiaj Brazylia, że, że naprawdę potrafi grać w siatkówkę i to nas cieszy i wiemy, że mamy jeszcze kilka dni na, na poprawę tego wszystkiego. Wiadomo, mamy, mamy inne zestawienia, próbujemy różnych zestawień, ale najważniejsze to, że nasza gra wyglądała czasami bardzo dobrze, a że wynik dzisiejszy był na, na korzyść Brazylian, no to, to drugorzędna sprawa.
Dziękuję bardzo. Damian, jesteś wolny.
Super, dziękuję. Wszystkiego dobrego. Come on, I need to take shower.
And now, coach Vital Heynen, your opinion after the game against Brazil.
Mm. Can somebody answer me the question, which part in volleyball is the most important to win? How can you see if you take one thing, serve, passing, block, what is the most important, how you can see the team is winning?
Czy ktoś może mi odpowiedzieć na pytanie, który z elementów w siatkówce jest najważniejszy, który decyduje o wygranej, przegranej, przyjęcie, blok, zagrywka?
What's the most important?
Co myślicie, który element jest najważniejszy?
What's the most important?
Zagrywka.
Service.
No. No. There's only one element. The most important is attack. Yeah, attack is deciding for seventy percent of the matches you win.
Atak, zdaniem trenera, jest tym kluczowym momentem, decyduje w siedemdziesięciu, w siedemdziesięciu procentach o tym, czy wygrywać.
So yesterday we played a good match in attack, a bad match in block and defense. Today, block and defense, for sure block was much better. Attack go down, and then you see the result.
Wczoraj graliśmy bardzo dobrze w ataku, za to słabiej w obronie i bloku. Dzisiaj z kolei blok i defensywa były całkiem niezłe, widzieliście to. Niestety atak nie był tak dobry jak wczoraj.
That's because attack decides much more who wins. So our attack was, yeah, not so good, combined with the remark I hear, yes, the same thing, like attacking and serving is hanging often together. We don't serve so good, we don't attack so good. We were okay in passing, we were okay in block and in defense, but that's not enough to win. So I think there is a difference with yesterday, and that's maybe making a team. One day is one element good, and the second, we should like to have the five elements together, and that we have one week for them.
Trener dodał, że jeszcze do tego ataku, o którym wcześniej wspomniał, dochodzi zagrywka, która też nie wychodziła dzisiaj nam e, najlepiej. Jeśli to, to wszystko dołożymy razem, okazało się, że wczoraj jedne elementy grały bardzo dobrze, inne gorzej. Dzisiaj z kolei inne elementy były lepsze, a ten atak nie działał. Naszym zadaniem, mówi trener jako selekcjoner, jest sprawić, by za tydzień pięć elementów siatkarskich grało jak najlepiej, byśmy prezentowali pełnię formę.
Was, was, was my comment. You need more comments.
No.
Then I stop.
Jakieś pytania do trenera?
Okay. Thank you.
Another time. Thank you very much.